Okrąg jest obrazem okręgu w symetrii osiowej względem osi y układu współrzędnych i jest określony równaniem. Popatrzcie, jeżeli mamy równanie okręgu, to jest x minus a do kwadratu, dodać y minus b do kwadratu równa się r kwadrat. Środek tego okręgu ma współrzędne a i b. No to my, jeżeli mamy tutaj x plus jeden do kwadratu, dodać y minus dwa do kwadratu równa się dziewięć, to nasz środek ma współrzędne jakie? No a i b. Tutaj był plus, tutaj mamy minus, więc będzie minus, a musiało być równe minus jeden, żeby zrobił nam się plus, no i b to po prostu dwa. I teraz, jeżeli mamy osie układów współrzędnych i mamy tutaj minus jeden, tutaj mamy dwa, tak? I tutaj mamy ten środek, to jeżeli będziemy mieć symetrię względem osi y, tak, tu mamy pionową oś y, to odbijemy sobie tutaj symetrycznie, to teraz nasze S dwa, nasz nowy, nasz nowy środek, będzie miał współrzędne jakie? jeden i dwa. Promień będzie dalej taki sam. R kwadrat to dziewięć, czyli R to trzy, prawda? No i teraz do tego wzoru po prostu podstawimy za nasze A jeden, czyli minus zostanie, za nasze B dwójkę. I mamy równa się r kwadrat, czyli trzy do kwadratu, czyli dziewięć. Czyli mamy x minus jeden do kwadratu dodać y minus dwa do kwadratu równa się dziewięć. Czyli będzie odpowiedź D. I pytanie do Was, czy nagrywać takie następne filmy, czy Wam się podobają, czy chcecie się ze mną uczyć.